Sebastian Barański, jestem przewodniczącym organizacji związkowej N S Z Z Solidarność w sieci sklepów sportowych Decathlon. Przyjeżdżając tutaj e, oczekiwałem, że spotkam tutaj e, ludzi, którzy w przyszłości będą tworzyli Europę, e, że może sam zostanę zainspirowany albo zainspiruję innych ludzi e, do tego, żeby bardziej uczestniczyć jakby w życiu takim e, europejskim e, i dzieleniu się pomysłami na, na, na przyszłość, nie wiem, i Polski w Europie, i Europy jako, jako wspólnego projektu. Ja osobiście na przykład byłem pozytywnie zaskoczony e, chociażby wystąpieniem wczorajszego wicepremiera, pana Piechocińskiego. Bardzo mi się podoba forma, e, w jakiej to się odbywa tutaj, czyli gdzie zaproszeni goście jakby nie tylko wypowiadają to, co chcą powiedzieć, e, ale jest interakcja, która polega na tym, że e, odpowiadają na nasze pytania. Więc jest to bardzo fajne i, i, i to pokazuje, że jakby nie ma jakiegoś jednego modelu, w którym ktoś przychodzi, mówi co chce i koniec. Więc to jest naprawdę bardzo fajna rzecz.